Witaj, mały przyjacielu. Jestem Super Magic Jean. Mam nieograniczoną moc, więc odgadnę, o czym myślisz. Uwaga! Sam możesz wybrać jeden z pięciu tematów, żeby się ze mną zmierzyć. Nazwy zawodów, sport, owoce lub warzywa, ubrania lub instrumenty muzyczne. Czy chciałbyś zagrać ze mną w instrumenty muzyczne? Odpowiedz tak lub nie.
Nie.
W porządku, to może zagrajmy w nazwy zawodów?
Nie.
No dobra, spróbujmy zatem zagrać w sporty.
Nie.
Okej, to może chciałbyś zagrać ze mną w owoce lub warzywa?
Tak.
Doskonale! Jeśli chodzi o nazwy owoców lub warzyw, to jestem mistrzem tej kategorii. W tej kategorii zjadłem wszystkie rozumy. Pomyśl o jakimś owocu lub warzywie. Powiedz okej, kiedy będziesz gotowy.
Okej.
Świetnie! Zadam ci pytanie. Odpowiedz tak, nie lub nie wiem. Możesz także powiedzieć, to zależy. Czy to ma grubą skórkę?
Nie.
Aha, rozumiem. Czy to może być w różnych kolorach?
Tak.
Czy to jest owoc?
Tak.
No dobra. Czy to jest coś, co lubisz?
Tak.
Aha. Czy można zrobić z tego konfitury?
To zależy.
No dobra. Czy to ma pestkę?
Tak.
Okej. Czy można kupić to w puszce?
Nie.
Tak myślałem. Aha, myślę, że już wiem. Nie podpowiadaj. Coś mi się wydaje, że owoc lub warzywo, o którym myślałeś, to nektarynka. Zgadza się?
Tak.
Wygrałem! Czy naprawdę uważasz, że możesz mnie pokonać? To co, gramy jeszcze raz? Czy zagramy jeszcze raz w nazwy owoce I warzyw? Na razie, cześć!